Ships are free on Christmas Day, on Christmas Day. And what was in those ships are free on Christmas Day in the
Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was pięć pomysłów na prezenty D I Y na ostatnią chwilę. Mam nadzieję, że Wam się spodobają moje propozycje. Już niedługo święta, więc filmik trafiony. No i ja z tego miejsca życzę Wam wesołych, radosnych, to to samo, prawda, świąt. Ale niech będzie. Życzę Wam dużo zdrowia, radości, wytrwałości. Pamiętajcie, aby dążyć do celu, a na pewno to, co chcecie, osiągniecie ciężką pracą być może. Ale jeżeli będziecie w siebie wierzyć, to ja Wam to obiecuję, że dzięki Waszej ciężkiej pracy na pewno dojdziecie do tego, co chcecie osiągnąć, bo to jest chyba klucz do sukcesu. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. A co do prezentów D I Y, to wydaje mi się, że takie własnoręcznie zrobione dają dużo radości naszym bliskim osobom, ponieważ te osoby docenią nas, wiedzą, że zrobiliśmy to właśnie od siebie sami, że poświęciliśmy swój czas, swoje serce, bo w sumie to się staraliśmy nad tym, prawda? Robimy, żeby było jak najładniejsze. Mam nadzieję, że moje propozycje Wam się spodobają. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Pierwszym prezentem jest świąteczna świeczka. Użyłam białej świecy średnich rozmiarów. Ostatnio w Tigerze kupiłam fajne folie woskowe, więc żal byłoby ich nie wykorzystać. Na zielonym wosku szkicuję sobie choinkę i następnie ją wycinam. Robi się to bardzo łatwo. Zdejmuję ostrożnie folię ochronną i za pomocą dłoni ogrzewam wosk. Kolejnym krokiem jest nałożenie go na świecę. To jest bardzo proste, szybkie i przyjemne. Polecam spróbować, bo to fajne zajęcie. Dociskam wosk, wałkując świeczkę. Teraz idealnie się wtopił. Dodaję jeszcze parę akcentów, pień i gwiazdkę. Ze spodu odklejam naklejkę, którą zastępuję inną z napisem homemade. Świąteczna świeca gotowa. Teraz wystarczy ją tylko zapakować. Użyłam do tego celofanu wypełnionego włosiem anielskim. Przewiązałam go tasiemką i dołączyłam fajną zawieszkę z Nanunana, na której można wydrapać napis. Pierwszy prezent przygotowany.
Wishes come
Druga propozycja to bałwankowe zawieszki. Do ich zrobienia użyłam LEDowych tea lightów, które kupiłam w Pepco. Takie lampeczki są zasilane na baterię. Wybieram sobie świąteczną tasiemkę i robię z niej taką pętelkę, która będzie szaliczkiem bałwana. Sklejam ją gorącym klejem. Następnie na boki świeczki nakładam klej na gorąco i przykładam go do tasiemki. Z drugiej tasiemki robię zawieszkę, którą przyklejam z tyłu tea lighta.
Bobtails ring, making spirits bright.
Trzeba zwrócić uwagę na miejsce przyklejenia zawieszki, aby nie było później problemu z włączaniem świeczki. Teraz pozostało już tylko namalowanie uśmiechniętej twarzy bałwanka. Włączone światełko jest idealnym nosem z marchewki. No i gotowe. Prawda, że śliczne? Trzeci pomysł to obrazek z korkowej podkładki. Podkładkę będę malować farbami akrylowymi, ponieważ one chyba najszybciej schną. Pierwszy kolor, który nakładam, to niebieski. Będzie on niebem. Białą farbą maluję śnieżną kulę, wiecie, taką głowę bałwana. Gdy farby wyschną, maluję pomarańczowy nos z marchewki. Na niebieskim tle padający śnieg, a czarną farbą uśmiech z węgielków. Jak widzicie, bałwanek jest pokazany z dolnej perspektywy. Spogląda on w niebo, z którego pada śnieg. Aby farba szybciej wyschła, suszę ją suszarką. Granatowym markerem obrysowuję kontur bałwana. Cały obrazek pokrywam klejem magicznym, który można kupić w każdym papierniczym sklepie. No i teraz znowu przyspieszam proces schnięcia. Wysychający klej robi się przezroczysty. Nałożyłam ten klej, ponieważ dzięki temu obrazek będzie miał na sobie warstwę ochronną i przy okazji będzie ładnie błyszczeć. Na koniec za pomocą kleju na gorąco przyklejam haczyk, no i zrobione. Czwarta propozycja to słodki podarunek z pianek marshmallow. Na papierowe słomki ostrożnie nabijam pianki. Po trzy na każdą słomkę. Już stworzył się taki zarys bałwana. Z brokatowego papieru wycinam kapelusze i przyklejam je do słomek za pomocą taśmy klejącej. Używam barwników spożywczych, aby namalować na piankach elementy bałwanka, takie jak marchewkę, oczy i guziki.
Bałwanki wyglądają ślicznie. Pakuję je w przezroczysty celofan i przewiązuję świąteczną tasiemką.
Deck the hall with boughs of holly, fa la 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 la, fa la la la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la, fa la la la. Fill the meat cup.
Piąty pomysł to korzenny peeling do ust i dłoni. Do jednej z miseczek wsypuję cukier wanilinowy, do drugiej miseczki wsypuję przyprawę do grzańca i dodaję mniej niż pół łyżeczki cynamonu. Do każdej z miseczek dosypuję jeszcze po trzy łyżeczki zwykłego cukru. Rozpuszczam sporą łyżkę oleju kokosowego. Rozdzielam go po połowie do każdej miseczki. Tak mniej więcej po trzy łyżeczki na jedną miseczkę. Przyprawę do grzańca można zastąpić przyprawą do korzennych ciasteczek lub do pierników, ale pamiętajcie o tym, żeby zawierały cukier. Wszystko dokładnie mieszam. Gdybyście tylko mogli poczuć ten zapach, jak to pięknie pachnie, musicie koniecznie spróbować, żeby się o tym przekonać.
I'm filling up my Christmas list with gifts for girls and boys.
Do plastikowego pojemniczka, który kupiłam w Tigerze, przekładam uzyskane masy. Robię to warstwami.
Tree is set up twinkling with my favorite kind of lights. And faces glow 'cause children know that Santa soon will
Zakręcam buteleczkę i przewiązuję ozdobną tasiemką, do której przyklejam czerwone brokatowe kuleczki.
yeah. 'Cause everyone
A na koniec dodałam jeszcze kokardkę z koronki, no i oczywiście nie mogło też zabraknąć tej naklejki Homemade with Love. Nie zapomnijcie pochwalić się swoimi prezentami D I Y, oznaczcie mnie na Instagramie, aby mogła je zobaczyć. Piąty prezent skończony.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells.
Zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, Musical.ly, ale się tego nazbierało i jeszcze dodatkowo założyłam grupę na Facebooku, nazywa się Ammisiątka. Link będzie na dole w opisie, serdecznie Was na tą grupę zapraszam. Jest nas tam już troszeczkę, ale może być jeszcze więcej, więc chodźcie do nas, zapraszam Was serdecznie. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie nas jeszcze więcej. Do zobaczenia w kolejnych filmach, buziaki. Pa, pa!
I saw three ships come sailing in on Christmas Day, on Christmas Day.